Odkryjmy na nowo znane miejsce, gdzie tysiące świateł i kolorów grają na naszych oczach. W tej krainie, gdzie urok wody jest nie do powstrzymania. Genialne miejsce, które zainspirowało człowieka do zmiany biegu wody. Tylko jedna godzina drogi od europejskiej metropolii. Loutraki, Korynt, Grecja. Obok Przesmyku Korynckiego i zaledwie godzinę jazdy samochodem od Aten lub pociągiem podmiejskim Loutraki czeka na Ciebie. To miasto ma wszystko: spa, kasyna, zielono-niebieskie plaże, łatwy dostęp i życie nocne. Według wykopalisk Loutraki jest najstarszym uzdrowiskiem w Grecji. Dziś nowoczesne zaplecze spa i gorące źródła to miła niespodzianka dla tych, którzy chcą odmłodzić swoje ciało i umysł. Centrum Spa Loutraki. Jeśli jeszcze nie odwiedziłeś Centrum Spa Loutraki, powinna to być jedna z Twoich pierwszych opcji. Jego luksusowe udogodnienia obejmują baseny z ciepłą wodą termalną, łaźnię turecką i saunę, terapię błotną, masaże i zajęcia jogi. Wszystko, czego potrzebujesz do absolutnego dobrego samopoczucia. Plaża Loutraki. Plaża Loutraki ma drobny żwir, krystalicznie czystą turkusową wodę i ma długość około 3 km. Tutaj możesz cieszyć się ogromem zatoki i różnorodnymi udogodnieniami, tawerny, hamaki, bary i prysznice.
Główne zabytki. Przesmyk Koryncki. Kanał ma 6,4 km długości i tylko 25 metrów szerokości. Przecina wąski przesmyk Koryntu i łączy Zatokę Koryncką z Zatoką Sarońską. I tak Peloponez został odcięty od lądu i dosłownie zamienił się w wyspę. Kanał, choć ukończony pod koniec XIX wieku, był marzeniem od ponad 2000 lat. Wcześniej statki Morza Egejskiego, które chciały płynąć na Adriatyk, musiały okrążać Peloponez. Został uroczyście otwarty przez króla Grecji Jerzego I, ale wkrótce stało się jasne, że przejście dla nowoczesnych statków było nadal wąskie. Jednak dziś jest idealny do rejsów wycieczkowych z Pireusu lub dla bardziej żądnych przygód, oferując doznania życiowe ze swobodnymi spadkami z mostu kanałowego. Skoki na bungee na wyższy poziom. Kamienna latarnia morska na przylądku Melagawi została zbudowana w 1897 roku. Jej wielkość jest imponująca i rozległa, aby oświetlić grecką ziemię. Widok z tego punktu jest wyjątkowy, podczas gdy zachodnia orientacja oferuje niezapomniane zachody słońca. Pod latarnią znajduje się stanowisko archeologiczne Hereo. Od lat geometrycznych, w VII wieku na przykład czczono tutaj boginię Herę. Nurkowanie w krystalicznie czystych wodach tej świętej plaży to niezrównany egzotyczny luksus. Jezioro Hereo lub jezioro Wuliagmeni 16 km od Loutraki to wspaniałe miejsce. Jezioro we wszystkich odcieniach greckiego błękitu, otoczone cudowną przyrodą, która łączy się z morzem wąskim kanałem. Twój idealne letnie schronienie. Zanurz się w chłodnych wodach jeziora, uprawiaj sporty wodne, spróbuj świeżych ryb w tawernach, wypij ouzo, grecki alkohol lub koktajle w barach. Jak inny może być raj? Egzotyczna Grecja. Odkryj pełne przygód filmy na naszym kanale z pięknem Grecji. Długi i burzliwy ciąg wydarzeń historycznych został nagrany na chwalebnych ścianach Akrokoryntu. W czasach starożytnych Akropol w Koryncie był poświęcony kultowi Afrodyty, bogini miłości i piękna. Ale potężne fortyfikacje świadczą, że od czasu do czasu różni goście nie mieli najlepszych intencji.
Krwawe bitwy, oblężenia i heroiczne legendy dopełniają historii i wielkości tej imponującej fortecy Peloponez. Schinos to malownicza osada w pobliżu Perachora i Alepochori. Autentyczny krajobraz, piękne lasy sosnowe, krystalicznie czyste morze, pola namiotowe, tawerny rybne i słynny bar plażowy Cariocas. Schinos jest popularnym miejscem weekendowym dla mieszkańców Aten. Istnieją dwa plaże, jedna piaszczysta z tawernami, a druga żwirowa. Goście są pełni relaksu i letniej atmosfery. Skalosia to zaciszna, ale tropikalna plaża. Dzikie piękno i minimalna interwencja lub obecność człowieka. To tutaj zieleń lasu pogrąża się w niebieskich wodach morskiej planety. Święty Potapios i prorok Eliasz. Nie zapomnij zapalić świeczki i otrzymać błogosławieństwo w tych dwóch specjalnych miejscach prawosławia z pięknym widokiem. Loutraki, nadrzędne przeznaczenie. Kasyno Loutraki. Kawiarnia, restauracje. Zakwaterowanie.
Podobał Ci się film? Daj mi to. Powiedz nam swoją opinię, napisz komentarz, udostępnij to. Nazywam się Anastasios Grekos, a właśnie widziałeś kanał Ranismos, Guru Podróży. Skontaktuj się z nami, ranismos@gmail.com. Dziękujemy za obejrzenie naszego kanału i za subskrybowanie kolejnych filmów, przygód z podróży i wyjątkowych krajobrazów.